No więc siemanko wszystkim, dobry wieczór właściwie. Czy widzicie coś? Tak, to jestem ja, Angel666, Tester Gier. Ale nie, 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 chodzi mi tam na ekranie. Mniej więcej tu. Czy widzicie te baloniki? Słuchajcie, w Trailoucie zrobili rzecz, za którą mają u mnie producenci wielki szacun. Rok od premiery i patrzcie na to. Oglądnijmy sobie to razem. Update gry na rocznicę jej wydania. Oh yeah! Same nowości. I co najważniejsze, wszystko powróciło, że tak powiem, do darmożki. Ale naturalnie cały czas możecie kupić dwa DLC, gdzie w każdym dostajecie po 3 furacze i macie możliwość takiego, nazwijmy to, wsparcia, donatowania po zakupie twórców gry. No, zapowiada się konkretna arenka, ale tu jakiś odmieniony gościu, zaraz wam to wszystko wytłumaczę, a chwilę później ogramy sobie to na własnej skórze. Jest demolka, no ta gra nie należy do delikatnych. Tu latają kawałki blachy i latają również ludzkie szczątki. O, jest. Uuu, jakiś demolition tutaj nam powstał. O, widzę, że się kończy animacja. Już się nie mogę doczekać, aż w to zagram. Chcę jeździć. Myślę, że to jest dobry moment, żeby wam przypomnieć o tym. O, proszę bardzo, jaki tutaj piękny zrzut, no bo jak to nazwać. Słuchajcie, no więc co mamy tutaj nowego? A? O, widzicie? Jest nowy skin, wyobraźcie sobie, i wygląda on tak. Ale patrzcie, jakie to jest podsumowanie. Ile sprzedanych kopii. Player played to ponad 500 graczy jednocześnie. To myślę, że nie jest jakiś duży chyba wynik. Jak na taką liczbę kopii, no ale z drugiej strony jest ponad rok już od premiery, więc pytanie, kiedy to zostało osiągnięte.
Liczba godzin spędzonych przez graczy, liczba pozytywnych opinii na Twitchu, proszę, liczba zniszczonych wrogów, zniszczonych obiektów, graczy, którzy wylecieli przez okno i tak dalej, i tak dalej. Bardzo, bardzo ładnie to, słuchajcie, wygląda. Jest nowy furacz i to jest właśnie ten, jak się nie mylę. Gdzieś tutaj jest o tym informacja. A, proszę bardzo, to jest dla was bardzo ważne. Multiplayer is still in the long range plans, but we change of it remained slim on development on consoles it delayed too. O, proszę. Czyli niby multiplayer jest, tak? Ale zobaczcie na to. Skupiają się teraz, żeby wydać grę na konsolę i wydawać DLC. No nic, słuchajcie. No to co? Zaczynamy ten przydługawy wstęp, a to nie tu. Dawno tego nie robiłem, haha. Od sprawdzenia nowej skórki i wyobraźcie sobie, że trzeba za nią zabulić, szmal. Dobrze, że tutaj przygotowałem się na tym koncie. Trochę mam wątpliwości, czy ten skin mi się podoba. Tu jakaś zabrudzona koszula. Ja nie chcę nic sugerować, że chyba się pochlapał keczupem. Ale to chyba nie jest ketchup. No ale dobra, no kupiłem. Żeby było, że jest najnowsza tutaj skórka. Oh yeah. No to co teraz? No to moi drodzy, kupujemy nowe auto. Zobaczmy, jak ono wygląda, zobaczmy, jak ono jeździ i przetestujmy. A właśnie, no bo jeszcze nie powiedziałem wam, jakie są zmiany. Ale dobra, no ale kupmy sobie to auto. Takiego grata mam kupować? No żartuję, oczywiście, że go biorę. Ej, zostaw mój zderzak, ja za niego zapłaciłem. Co za... Mam jeden już problem z tym autem. To auto... Ojojoj, ile to wszystko kosztuje. To auto, słuchajcie, za bardzo mi przypomina Mustanga, a jak mnie pamięć nie myli, to w grze mamy już dwa Mustangi, prawda? Więc trochę mam takie wątpliwości. Najważniejsze... Uuu. No ten to w ogóle to nie powinno istnieć. To jest Mustang. Ale to? Cudeńko. No popatrzcie tylko na to. Popatrzcie na to cudeńko. Coś pięknego. Znaczy nie zrobiłbym sobie osobiście tak furacza, Ale w tej grze mi się bardzo podoba. Dobrze, co tutaj jeszcze potrzebujemy kupić? Orzesz. Pip, pip, pip. Jeszcze koła. Ta, pewnie. Jakie koła będą pasować do tej fury? Factory Wheels, które muszę też kupić. Nie wiem, najwyżej zmienię. To jest ta rzecz, do której się jeszcze nie przyzwyczaiłem. No i było tak dużo kasiury, jakbym nie kupował sobie tego modelu, to de facto mógłbym mieć. Ale zrobimy sobie takie, słuchajcie, wyzwanie i przede wszystkim teraz tak, zanim będzie wyzwanie, to miałem wam pokazać to. Update na rocznicę. Nowe auto, które już kupiłem. Nowy outfit, który już kupiłem. Jest też wsparcie dla nowych kart NVIDII. Zresztą nie tylko NVIDII. I mamy, patrzcie, trzy nowe mapki. Triumph, Algskogen, cokolwiek i Construction. Construction na pewno widzieliśmy na animacji tej początkowej, więc poszukajmy tutaj, czy jest ta nowa mapka. I tu jej nie ma, słuchajcie, to jest zaskakujące. Gdzie jest nowa mapka? Tu mamy nową mapkę i tu mamy nową mapkę. Altskogen to jest tor? Dobra, czy ja mam wybraną nową furę, bo nie jestem pewny? No mam. Już z tego wszystkiego. No to idźmy ją sprawdzić. A, i przy okazji taki tip, jak zarabiać kasiurę na liczbach okrążeń. I zgadnijcie, ile może być maksymalnie okrążeń do przejechania. Jak ktoś zgadnie, albo będzie blisko, maksymalna pomyłka, żeby wam trochę podpowiedzieć, to jest 10. Jak ktoś zgadnie, ile jest maksymalna liczba okrążeń, robię odcinek wyzwanie i będę próbował przejechać tą maksymalną liczbę okrążeń. No typowe RWD bym powiedział. Oj, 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 oj! Małe problemy. Trzeba bardzo, bardzo uważać tutaj z gazem. Ale jak to jest możliwe, że pick-up jest szybszy od najnowszego furacza tutaj? Ja się pytam. Kurczę, no to nie jest dobrze.
No nic, próbujemy, próbujemy. No trzeba go w końcu wyprzedzić. Tak, to jest trailout. Sorry. Wiem, może byście się spodziewali, że będę wyprzedzał go w uczciwej, że tak powiem, walce. Ale czy to jest uczciwa walka? Ja nie mam turbo, zobaczcie na to. Nie kupiłem przecież turbosa, bo mnie już nie było na niego stać, więc myślę, że pojedźmy sobie teraz w ten sposób. Pooglądajmy w środku tą furę. No, tutaj tak na tym torze dosyć się siedzi głęboko w tej furaczuku. O proszę, zapomniałem wyłączyć listy znajomych. Takie rzeczy się też zdarzają. Trudno się mówi. Mam nadzieję, że nie będzie za często wyskakiwać okienko, ale jak tu się, słuchajcie, jedzie? No więc jest bardzo nerwowy ten samochód. O, pooglądajmy sobie ten tor z tej perspektywy. Zobaczycie, jak bardzo stawia bokiem to auto. Uuu. Nie no, w sumie to chyba jak lubię ten widok i w Rush Rally 3 przecież, w które bardzo lubię w to grać i zapraszam wszystkich do oglądania miłośników gierek samochodowych, samochodziarzy. Obadajcie sobie Rush Rally 3 u mnie, jeżeli jakimś cudem jeszcze nie oglądaliście. A my tutaj, no niestety muszę powiedzieć, że coś tu jest nie tak z inteligencją komputera, bo patrzcie. Nie ma jeszcze, nikt do mnie nie dojechał. Dobra, ale ja chcę to wygrać, chcę zgarnąć kasiurę. Chciałem dać im serio szansę pobawienia się wspólnie dalej. Oj, oj, maskę zgubiłem. Oj, oj. A, bo ja jadę jeszcze z orurowaniem do tego. Lekko go zdeformowałem, ale to jest wszystko lekko, zaręczam was. Hello, Mia. You finished first, thank you very much. 5 koła tylko zarobiłem, ależ on tam śmiga. No dobra, to idźmy obadać ten drugi tor w takim razie. Triumf. No i oczywiście jedziemy nowym samochodem. Mógłbym w sumie już turbo kupić, ale jak się okazało, nie potrzebowałem turbo, bo jestem tak dobry. Nie no, tak poważnie, to niby jest poprawiona inteligencja.
A tutaj... Czy widzicie jakieś pewne podobieństwo do jednej z map początkowych w tej grze? Jeśli widzicie, to bardzo dobrze, bo ja widzę ogromne podobieństwo. To wygląda jak przerobiona jedna z pierwszych map. Jejku, odruchowo chcę wciskać turbo, a go nie mam! I oczywiście za dużo gazu i od razu fura mi tutaj staje bokiem. No tu myślę, że bez nitro już będzie ciężko wygrać, ale kto powiedział, że nie ma być ciężko? Fantastycznie, boomerek, że się mogłem od ciebie podeprzeć tam w tym zakręcie. O, jakieś tam zderzenie miało miejsce, ale mi siedzą na ogonie. Zobaczcie na minimapę, goni mnie Ukraina, żółty i niebieski. Zabawnie to wygląda. Nie, po co ja w niego przywaliłem? O, już Ukraina się rozdzieliła, został tylko żółty, ale jak żółty nie odpuszcza do samego końca, a tu jest finał. Proszę Państwa, czy się uda? Czy się uda? Jeszcze kilka zakrętów przed nami. Jeszcze kilka chwil niepewności. Uciekłem przed jednym, ale tu jeszcze jest kilka możliwych kolizji. Czy będzie zwycięstwo? Czy się na tyle skupię? Czy mnie zielony teraz trafi? O, nie trafił. Ja chcę to wygrać. Yeah, mamy to. Doskonale. No tak to się można bawić, słuchajcie. No to teraz już chyba stać mnie na turbo. Idziemy kupić to turbo. Jak taka fura niedokończona? No tak nie może być, prawda? Gdzie mamy Nitro System? Ja cały czas mam dylemat, czy opłaca mi się tu wywalać tą kasę, ale co tam, to tylko są pieniądze wirtualne, nie moje, więc mogę sobie je wydawać. No dobra. No to zostajemy z tym skinem i poszukajmy tej trzeciej mapy. Wydaje mi się, że będzie ona tu. Brawo, derby. Oh yeah. Ile domków tu jest? Ja je chcę poniszczyć. Jakie to jest wielkie! Szczerze, ja tu w ogóle się z nimi nie chcę zderzać, tylko bym wolał...
Ja bym wolał sobie poniszczyć tę mapkę. No czemu tu nie ma free playa? Patrzcie, jaka fantastyczna mapka do demolki, no. Boom! I strzał w boczek, pięknie, tak jak powinno być. Uhuhu, ale tu się dzieje. Ale dobra, dobra, bo ja trochę za dużo potraciłem już energii. Ale poniszczymy sobie to. No w sumie to dzięki ci. Halo? Gdzie jest moje nitro? Masz za karę. A, już go miałem tu pakować. Chociaż ja wiem, czy to taka wielka ta mapa. Nie lubię czołówek, ale całkiem nieźle na tym wyszedłem. Co to jest? Kolo! Co to było? A, właśnie zauważyłem rzecz, która stwierdziłem, że chyba mi się nie podoba. Chodź, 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 chodź. Jadę po ciebie. Pięknie. I didn't do it. To nie ja, to nie, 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 skądże? Chodź, chodź, chodź. Dobrze, Frau Uber, mamy cię. Kto tu mi leci? Ten ucieka. No to niech będzie Iwan Konrad, ale jak ten garbus tu jeszcze żyje? Co oni z tym garbusem zrobili? Jak go tak wzmocnili? Frau Uber, Frau Uber, ja bym cię chciał tu dognieść trochę. Co ty na to, Frau Uber? Joe Boomer, ale ja mam za mało energii. To nie jest ten tryb, w którym powinienem dwa razy w jednym meczu, że tak powiem, mnie wywalili. Oj, boomerek. Czy tam ktoś jeszcze lata? No właśnie, tam mi się wydawało, że ktoś lata. Ło! Pięknie tam mu przy... Dawaj, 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 dawaj! Żółta! Halo, żółta, gdzie ty znikłaś? Tam gdzieś jesteś. O, biedny garbusek. Dogniótłbym cię. A, widzę, że to robią za mnie doskonale.
No i garbusek teraz się rozwali o byle kogo, no. Ja chcę garbuska. Dopaść garbuska, zostaw garbuska! Łada Niwa, zostaw garbuska! Gdzie jest garbus? Ja go własnym ciałem będę zasłaniał. No, to skończyłem zasłaniać. Tie. On ma młotek w kieszeni, nie wiem, czy to widzieliście. Ale to taki pikuś. No i co, teoretycznie były trzy mapy. Ale powiem wam, że ja nie jestem do końca zadowolony. I spróbujmy te trzy mapy przejechać, mam nadzieję, w tym trybie. Zróbmy sobie takie wyścigi tych samych samochodów. Ja już robiłem w sumie takie rzeczy, ale myślę, że tutaj będzie to fajnie wyglądało. I teraz jakie będą mieli skórki, bardzo mnie to interesuje. Dlaczego komputer nie dostaje bonusowych skórek? To jest coś, co powinno być zdecydowanie w tej grze naprawione. Patrzcie, jak to ładnie kolorowo wygląda, aż kurde. Zapomniałem, że tutaj nie wolno dawać za dużo gazu. No dobra, ale jestem szósta, ja tu oglądam, jak oni się rozwalają i w sumie czekam chyba, aż się tak porozwalają. Nie no, żartuję przecież. Już się włączam do walki o zwycięstwo. No ale oni sami się rozwalili. Dobra, przepuszczę jednego. No właśnie, to było to przepuszczenie. Ojojoj. Ale tam ktoś wyleciał sobie. No i mi popsuli samochód, no był taki piękny. Na której mapie by zrobić ten challenge? Myślę, że to byłby fajny odcinek. Dajcie znać, co myślicie. No i oczywiście czekam na głosy. Ile jest maksymalnie możliwych okrążeń do ustawienia. I pamiętajcie, że podpowiadam, że o 10 się możecie pomylić. Te 10 to jest taka magiczna cyfra dająca pewną podpowiedź. Final lap, a ja jestem drugi. Oj nie, to już skopałem. O ty, gdzie tu mi się wbijasz na drugie miejsce? Nie!
Weź, typie! No i po co ja to kręciłem? Drugi teraz dojechałem. Ech. <laughs> Dobra. Ludzie, grunt, że była zabawa. Mam nadzieję, że wy się bawiliście równie fajnie co ja. Słuchajcie, polecę jeszcze jedną rzecz. Polecę sobie monoklasa, ale na ostatnim wyścigu. Czy trzy wyścigi? No dobra, zróbmy to. Zróbmy to naprawdę. Monoklasa takiego sobie zróbmy. A co? Patrzcie, normalnie można się poczuć jak na mistrzostwach Bullet GT, albo inaczej mówiąc Mustangów. Dobra, postaram się teraz nikogo nie wywalać z trasy. Chociaż przyznam sobie szczerze, że jak dla mnie to oni sami się tu pięknie eliminują. Dobrze, że była ta banda, bo jak widzicie... Ale powtarza się, popatrzcie, ta sama sytuacja. Generalnie bez problemu mijam całą resztę i zostaje jeszcze jeden do minięcia, ale komputer też ma problemy z opanowaniem tej fury. Dobra, miałem go nie trącać. Proszę, też daje za dużo gazu. Za mną tam już bokiem stawiało ich. No muszę to wykorzystać. Idziemy po zwycięstwo. Boczkiem ładnie, nie popychamy go. Oj, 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 co to było? Co to było? Ja jakoś chyba nie byłem świadom tego, że tamte opony mnie wciągną, że tak powiem. No i to było za dużo gazu właśnie. I znowu zaczynam. Oj, nie, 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 nie w opony, Angel, co ty robisz? Oj, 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 fatalnie, fatalnie. Ale jedźmy pod publikę. Dzisiaj, słuchajcie, ja cały dzień spędziłem, no większą część dnia spędziłem na rajdzie Śląska, oglądałem sobie furacze w Mistrzostwach Polski, historyczne, klasyczne. No Mustanga tam co prawda nie było, ale parę BM-ek. Natomiast no w Mistrzostwach Polski rządzą Skody Fabie, ale jest też Volkswagen 1 Polo i jest też Hyundai i Hyundai i20 i jest też co tam jest? Citroen C3.
Także w sumie fajnie się to ogląda, ale ja wyszedłem już na pierwsze miejsce i szczerze jestem trochę zawiedziony, ale fajnie, że komputer też jedzie z problemami, czyli jest to, że tak powiem, dość takie prawdziwe, a nie, że odwala sterylne same okrążenia. O kurde. Nie, nie, tą furę trzeba bardzo kontrolować. I tu ja widzę, że robię wszystko, żeby przegrać to, ale przynajmniej kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że zwycięstwem. A co tam? Ugaśmy trochę ten rozgrzany silnik. Ach, ależ pięknie te klocki się rozleciały. No i to jest głupie. Dlaczego pokazuję, że wszystkie były żółte z czarnym paskiem? Nie! Musicie to naprawić. A ja wam, słuchajcie, dziękuję za oglądanie Angel666 Tester Gier. A to był odcinek o urodzinach Trailouta. Pierwsze urodziny Trailouta. Mam nadzieję, że będą też drugie i że będę mógł nakręcić dla was ten odcinek z kolejnych urodzin oraz z kolejnych zmian. Pamiętajcie o głosowaniu, czy chcecie karierę wersję 2.0 na jednym z moich profili. I siema, do zobaczyska. Heja!